Inwestorzy coraz częściej pytają o takie projekty, które będą tanie w eksploatacji. Myślimy tu oczywiście głównie o kosztach ogrzewania. Czyli są to te wszystkie linie projektów, które w pracowniach projektów gotowych nazywają się projektami energo, projektami energooszczędnymi. To są domy, gdzie faktycznie zostały już zastosowane tego typu rozwiązania, że możemy je zakwalifikować zazwyczaj do domów energooszczędnych. Po drugie, mamy coraz więcej zapytań i to również trafia do nas, do firmy, a jakże, dotyczących właśnie zmiany, adaptacji starych budynków. Ludzie chcą wchodzić w tego typu inwestycje, ale nie chcą tylko tego wyremontować, żeby to dobrze wyglądało, ale chcą od razu jak gdyby iść w stronę tego standardu energooszczędności. Chcą, żeby ten dom był raz ładny, ale dwa również niedrogi w eksploatacji. Oczywiście wymaga to bardzo głębokiego remontu. W zasadzie można powiedzieć, że często zostaje sama <laughs> konstrukcja tego budynku. Natomiast właśnie z racji tego, że opieramy się na, głównie na zapewnieniu tej jakości przegród, jakości stolarki, która i tak zazwyczaj musi być raczej wymieniana w starych budynkach, plus unikaniu mostków termicznych, można powiedzieć, że stare budynki tak generalnie można doprowadzić do standardu energooszczędnego.
Na czym polega budowanie domu energooszczędnego?
Przede wszystkim na poszukiwaniu takich rozwiązań, które za sensowne pieniądze ograniczą to zużycie energii do racjonalnie niskich wielkości. W przypadku domu energooszczędnego raczej skupiamy się na tym, żeby ograniczyć straty ciepła przez obudowę tego budynku, czyli kluczem na pewno jest izolacyjność przegród, jakość stolarki okiennej, zaprojektowanie domu w taki sposób, żeby uniknąć występowania mostków termicznych. Natomiast kwestia właśnie dodatkowych urządzeń technicznych, które oczywiście poprawiają parametry energetyczne tego domu, natomiast tak jak mówię, zazwyczaj są kosztowne, one są już na drugim miejscu. Można zbudować dom energooszczędny bez tego typu zaawansowanych rozwiązań i można go zbudować bazując na powszechnie stosowanych rozwiązaniach budowlanych.
Dofinansowujemy domy energooszczędne i mieszkania energooszczędne. Pomysł wywodzi się stąd, że mamy program priorytetowy, który dofinansowuje termomodernizację budynków, to dlaczego nie pójść dalej i nie inspirować tych inwestorów, którzy zamierzają budować domy, żeby już budowali w technikach, technologiach, które zapewniają dużą energooszczędność tych budynków. To nie tylko termomodernizacja. Tutaj mamy do czynienia przede wszystkim z projektem domu, który z gruntu rzeczy już jest domem energooszczędnym. I chcemy tutaj zachęcać naszych wnioskodawców, osoby fizyczne, żeby myślały nie tylko o oszczędności swoich kieszeni, ale również o oszczędności naszego środowiska. Tutaj mamy również wymierne efekty w postaci redukcji emisji C O dwa, który, która wpływa oczywiście na zmiany klimatyczne. Jest to przemyślane, są to przemyślane rozwiązania związane z ochroną środowiska, ochroną klimatu, ale również z ochroną kieszeni naszych mieszkańców. Akurat z tego programu mogą tylko i wyłącznie osoby fizyczne, osoby indywidualne korzystać i wnioskować o dopłaty do kredytu bankowego. Dopłata może wynieść nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych w przypadku domu energooszczędnego, ale jest ona niższa w przypadku, gdy ten, ta energooszczędność tego domu czy mieszkania jest niższa. I może wynosić w przypadku mieszkania szesnaście lub jedenaście tysięcy złotych.